In 3, 2, 1.
Dzień dobry, witam cieplutko na moim kanale i jak w tytule mowa, dzisiaj zapraszam Was na moje top ulubione perfumy, które używałam i które oczarowały mnie w minionym roku. Rok 2024 pod kątem zapachów był dla mnie rokiem niesamowicie odkrywczym. Poznałam mnóstwo pięknych, fantastycznych kompozycji i tak jak mówiłam na ostatnim odcinku z premierami perfumowymi, że miałam duży dylemat, które perfumy ulokować w kategorii ulubieńców. A więc postawiłam na takie zapachy, które były miłościami od pierwszego powąchania. A tych zakochań w roku 2024 naprawdę miałam dużo, bo aż 20 zapachów znalazło się na podium i to na miejscu pierwszym. Jeszcze nigdy w historii prezentacji moich ulubionych zapachów nie było aż tak szalonej liczby. Bywało i skromnie, dlatego że pamiętam, jak kiedyś zaprezentowałam tylko 3 ulubione zapachy. Ale to nie, że tak mało zapachów poznałam danego roku, tylko dlatego, że tak mało zapachów mnie danego roku zachwyciło. A więc dlatego uważam, że rok 2024 należał do mnie, jeżeli chodzi o poznawanie fantastycznych zapachów, które trafiały nie tylko w mój gust, ale no, pokochałam je od pierwszego powąchania. Ze względu na taką ilość postanowiłam temat rozłożyć na dwa odcinki. Dzisiaj pojawi się pierwsza dziesiątka moich ulubionych perfum, a w kolejnym odcinku pojawi się następna. Jeżeli jesteście zainteresowani, które marki, jakie zapachy rzuciły mnie na kolana, zapraszam do oglądania dalej. Zacznę od zapachu, którego katowałam w grudniu. To był mój zapach miesiąca, zapach, którego poznałam na długo przed grudniem, dlatego że dzięki mojej fryzjerce Ewie, która jak dała mi ten zapach do powąchania, od razu skojarzył mi się zimowo-świąteczny sezon. Jest to zapach, który również był częścią mojego kalendarza adwentowego, który składał się z 25 zapachów. 24 zapachy były mi totalnie nieznane. Te zapachy wybierała moja rodzina, przyjaciele, znajomi, a jeden zapach na otwarcie kalendarza, czyli okienko, paczuszka numer 1 została wybrana przeze mnie, a mowa o marce Lattafa i kompozycji Khamrah. Dla mnie to zapach aromatyczny gourmand, który skręca bardziej w kobiecą stronę. Jest przy tym elegancki, słodki, ale nie przesłodzony i ma wszystko, z czym mi się kojarzy okres grudniowo-świąteczny. Odnajduję w nim szarlotki, grzańce, cynamonki, pierniki, ciepło palącego się ogniska, z którego unosi się nie tylko ciepło, ale również taki delikatny, dymny aromat. Niesamowita dla mnie piękna i przytulna kompozycja. Obiecałam, że na kanale pojawi się podsumowanie moich nowości grudniowych z kalendarza perfumowego, ale zapach Khamrah od marki Lattafa nie będzie brał w nim udziału, dlatego że byłoby to niesprawiedliwe, gdyż to jest jedyny zapach, którego znałam, który zachwycił mnie o wiele wcześniej niż te zapachy, które poznałam w kalendarzu adwentowym. Także wszystkie 24 zapachy, które po raz pierwszy powąchałam w grudniu, będą zaliczały się do takiego podsumowania. A Khamrah nie, dlatego że tak naprawdę <laughs> zmiażdżyłaby wszystkie te zapachy i wygrałaby. Dlatego uważam, że to nie byłoby tak do końca sprawiedliwe, więc Khamrah ma swoje zasłużone miejsce w ulubieńcach. Kolejny mój ulubieniec jest to marka Jean Paul Gaultier, kompozycja Paradise Garden i jest to moja miłość od pierwszego powąchania. A część z Was była świadkiem tej miłości, która się narodziła na wizji, dlatego że kiedyś, o ile nie zapomnę, to zostawię Wam link do tego odcinka w opisie pod tym filmem. Nagrywałam test na żywo 12-godzinny i podzieliłam się z Wami wrażeniami z otwarcia, później po całym dniu noszenia się z tą kompozycją dogrywałam wrażenia po całym dniu noszenia się z tym zapachem, także Paradise Garden zauroczyło mnie od samego początku. Paradise Garden to przepiękna, florystyczna, akwastyczna, kobieca kompozycja z dużą ilością takiej młodzieńczej świeżości, wodnego wydźwięku, ale całość jest ciepła, otulająca i według mnie zapach na gorące lato nie będzie zbyt dobry, bo może być przytłaczający. Za to idealnie pasuje od jesieni do wiosny. No a trwałość i projekcja tego zapachu jest naprawdę bardzo duża. Następny mój ulubieniec jest to redefinicja słynnego, kultowego zapachu od marki Dolce Gabbana Light Blue, a jest nią kompozycja z roku 2023 Light Blue Summer Vibes. Summer Vibes to nic innego jak stary, poczciwy klasyk zblendowany ze słodką brzoskwinią, ale to nie jest taka jędrna, dojrzała brzoskwinia. W tym zapachu kojarzy mi się bardziej ze smoothie, dlatego że mój odbiór tej brzoskwini jest tak, jakby ona była troszkę rozwodniona, a intensywność okrojona. Po soczystym, rześkim, subtelnie florystycznym wstępie robi się gładko, spokojnie i delikatnie kremowo. Na Instagramie w takiej króciutkiej recenzji napisałam, że są zapachy, które na zawsze zaznaczają się w naszym sercu. I Light Blue jest takim zapachem, do którego mam słabość, jest to dla mnie bardzo sentymentalna kompozycja i często właśnie w tych nowych flankerach poszukujemy czegoś nowego, ale żeby to nowe miało i starą duszę. Dla mnie taka jest redefinicja Summer Vibes. Jest to połączenie czegoś nowego i starego. Kolejny mój ulubieniec jest to zapach wakacji, można powiedzieć, dlatego że bardzo często dawał mi ukojenie, odświeżenie podczas gorących dni w Polsce, a jest to marka 4711, woda kolońska z linii Aqua Colonia Intense o nazwie Refreshing Lagoons of Laos. Jest to florystyczno-akwastyczny zapach z ogromem takiej wodnej świeżości. W składzie jest ogórek, którego nie wszyscy lubią, bo różnie ten ogórek współgra z naszym pH, ale na mnie ten ogórek dobrze się układa i nie jest zbyt intensywny, okraszony dużą ilością cytrusów, które nadają rześkiego wstępu. Następnie Dochodzi przyjemne, florystyczne połączenie lotosa i fiołka, a za to róży totalnie nie wyczuwam w tym zapachu, a wszystko spoczywa na delikatnie chłodnej, drzewnej bazie. Kolejna moja ulubiona kompozycja, którą poznałam w roku 2024, należy do marki niszowej. Jest to również prezent od mojego męża. Dość kontrowersyjna kompozycja, którą się albo kocha, albo nienawidzi. Ile jest przeciwników, tyle samo jest miłośników. Jest to zapach, który ma w sobie dość sporą dawkę kamfory. Także jeżeli lubicie aromat kamfory, a ja bardzo lubię, także polecam testy, a mowa o marce Etat Libre d'Orange i kompozycji Hermann. Hermann to jest w skrócie, dlatego że tutaj wstawię napisy, dlatego że jest to pełna nazwa tego zapachu. W moim odbiorze to mroczna, tajemnicza, chłodna, świeża kompozycja z takim dużym pazurem. Dla takiej kobiety można powiedzieć buntowniczki, ale ta świeżość, którą wyczuwam, to nie jest taka typowa świeżość zapachów na lato. To jest bardziej ziemista świeżość z dużą ilością chłodnego powietrza po deszczu, zmieszana z przyjemnym, subtelnym, zielono-ziołowym aromatem. Do tego dochodzi woń róży, takiej dojrzałej, zroszonej, którą podkreśla pięknie paczula. Wielu osobom kojarzy się ten zapach z kościołem, a mnie z mokrą od deszczu leśną drogą. Zapach jest z kategorii unisex, chociaż przyznam, że delikatnie uderza w męską stronę. O Hermanie swojego czasu nasłuchałam się u dwóch Ań, Parasola 10. Niestety Ania Parasola nie nagrywa już na YouTubie i Ani z kanału Anecznik, która też wykasowała wszystkie swoje filmy, aktualnie nie nagrywa, ale wiem, zostałam uspokojona, że Ania wraca z czymś nowym, także z podekscytowaniem nie mogę się doczekać, co tam Ania wymyśliła. Także dziewczyny naopowiadały się, ja się tymi opowieściami zachwyciłam. Minęło troszkę czasu, zanim ten zapach pojawił się w mojej kolekcji, ale jak się pojawił, to po prostu były fanfary. No i miłość od pierwszego powąchania. Kolejne moje oczarowanie, zakochanie zapachowe z roku 2024 zostało poznane w odlewce. Bellissima Beauty Blog, która ma swój profil na Instagramie. W ogóle jeżeli będę o dziewczynach mówiła z Instagrama, to oczywiście wszystkie linki do ich profili zostawiam w opisie tego filmu. Przysłała mi odlewki i wśród tych odlewek była marka Zara. Ja z zapachami Zara mam bardzo małe doświadczenie, ale zawsze chciałam poznać linię zapachów, która została stworzona we współpracy z Jo Malone, a właśnie dzięki Bellissima Beauty Blog poznałam swój pierwszy zapach z takiej współpracy i w dodatku stał się moim ulubionym, a mowa o Elegantly Tokyo. Ten zapach kojarzy mi się z czystą, wypraną, letnią Białą sukienką, która susząc się na zewnątrz delikatnie powiewa na wietrze, a nieopodal kwitnie jaśmin, którego woń intensywnie ją otula. Jest to zapach czysty, świeży, z dominacją jaśminu, którego podkreśla delikatny, drzewny niuans. Kolejne ulubione kompozycje, którymi się zachwyciłam w minionym roku, należą do młodziutkiej, niszowej marki perfum, marka Como, kompozycja Aurora i Bieta. W składzie Aurory znajdziemy bergamotkę, jaśmin oraz mandarynkę. W sercu ponownie jaśmin, ilang ilang oraz fasolka tonka, a baza składa się z drzewa sandałowego, piżma i wanilii. W składzie Biety na otwarcie jest limonka, piołun, tymianek, mandarynka, w sercu fiołek, heliotrop, cynamon i goździki, a baza składa się z wanilii oraz piżma. Dzisiaj troszeczkę oszczędnie o tych dwóch kompozycjach, ale niebawem ukaże się recenzja tych dwóch zapachów. Kolejny mój ulubieniec jest to marka i kompozycja, która była już prezentowana na moim kanale w recenzji, a mowa o niszowej marce węgierskiej Superz Budapest i kompozycji Coco Loco. Piękny kokosowo-waniliowy wstęp na początku jest skropiony czymś owocowym, musującym, a sam kokos z czasem nabiera na mocy, staje się bardziej kremowy, wanilia puchata, a do tej mieszanki dochodzi delikatny wydźwięk miękkiego jaśminu i heliotropu, a całość nabiera ostatecznie pudrowego charakteru. Jest to bardzo przyjemny kobiecy zapach, który błogo i komfortowo otuli w takie chłodniejsze dni. Następny ulubiony zapach to perfumy, o których często czytałam jako polecane przez Was w komentarzach, a mowa o marce Liu Jo i kompozycji Milano. Według mnie to przepiękny zapach orzechowo-kakaowy, okraszony pomarańczowymi cytrusami z bardzo delikatnym, florystycznym wydźwiękiem białego kwiecia. Wszystko podkreślone jest kremową wanilią, drzewnymi akcentami. I to jest kompozycja, która również przypomina mi ciepły, zimowo-świąteczny klimat, a przy tym jest kobiecym, przytulnym zapachem. Zanim udało mi się zdobyć flakon, a nie jest to takie łatwe, dlatego że zapach jest coraz ciężej dostępny, otrzymałam odlewkę tego zapachu od mojej instagramowej koleżanki, która prowadzi sprzedaż takich odlewek pod nazwą Odlewki. I właśnie po takiej odlewce przyszła miłość do tego zapachu. No i po tym jak go poznałam, jak dzika szukałam flakonu, nie udało mi się zdobyć, ale za to udało mi się zdobyć tester, który, jeśli pamiętacie, był bez korka, a właśnie dzięki odlewce, i teraz mówię o odlewce dziewczynie, która prowadzi sprzedaż właśnie odlewek, otrzymałam również korek, która mi go sprezentowała, za co jestem jej ogromnie wdzięczna, dlatego że flakon Teraz się prezentuje pięknie, pełnie i taki jak ma być. Tak się prezentuje moja pierwsza dziesiątka top ulubionych perfum roku 2024. Jak zawsze czekam na Was w komentarzach, które zapachy znacie, lubicie, a które wręcz odwrotnie nie przypadły Wam do gustu, także podzielcie się wrażeniami i czekam na Wasze perełki. Jakie zapachy ulubione, które Was zachwyciły w minionym roku, odkryliście? Z mojej strony to będzie już wszystko. Dziękuję Wam pięknie za wspólnie spędzony czas. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru i zapraszam Was na kolejny odcinek i kolejną dziesiątkę ulubionych perfum roku 2024.